Ten, kto nie był, nie zrozumie. Ten, kto był, nie zapomni nigdy. Te słowa usłyszałem kiedyś, jak celebrowałem 29 maj, czyli Dzień Weterana. Dzień, w którym nasze państwo postanowiło uhonorować służbę wszystkich tych, którzy walczyli i ginęli poza jego granicami. Z perspektywy czasu, kiedy przychodzi ten dzień, czyli 29 maj, robi mi się jakoś smutno. Popadam w nostalgię i takie wewnętrzne przemyślenia. Widzę wszystkie te szanse, które nie zostały wykorzystane. Widzę cały ten potencjał, który został zmarnowany. Widzę kompetencje i doświadczenie, które nieśli z sobą weterani i że gdzieś to uleciało. Widzę wszystkich tych, którzy dotykali, smakowali i odczuwali okrucieństwa wojny. Widzę wszystkich tych, którzy mieli kontakt z krwią, z prochem i ze śmiercią. Widzę wszystkich tych, którzy odczuwali emocje, te najgorsze emocje związane z utratą życia. I te emocje potrafią zostawić bliznę do końca życia. Widzę wszystkich tych, którzy nie wrócili z tej wojny. Widzę wszystkich tych, którzy wrócili, ale jednak część ich osobowości tam została i borykają się z tym do dzisiejszego dnia. Jak to wszystko widzę, robi mi się smutno. Robi mi się smutno, ponieważ w takim szczególnym czasie jak teraz, kiedy mamy potężny konflikt za granicą, coś, co nieśli z sobą weterani, powinno być wykorzystywane. Ta wiedza, jej się nie wyczyta z książek, jej się nie wyczyta z instrukcji, nie przekaże jej się szkoleniami. To musi być wiedza, która jest przekazywana z praktyka na teoretyka, nieodwrotnie. No ale cóż, jest jak jest. W tym szczególnym dniu życzę wszystkim weteranom służącym satysfakcji ze służby. Nie dajcie się stygmatyzować. Pamiętajcie, że to wy potraficie odróżnić, czym jest teoria od praktyki. <laughs> A w dzisiejszych czasach w służbie może być to niebezpieczne. Wszystkim weteranom, którzy z jakiegoś powodu opuścili szeregi służb mundurowych, życzę pomyślności w dalszym życiu. Pamiętajcie, że jesteście solą tej ziemi. Widzieliście i doświadczaliście coś, czego inni nie widzieli. Być może kiedyś ojczyzna zwróci się o pomoc do was. Dzieciom poległych weteranów. Oddaliście coś, czego nie da się odzyskać. Ale pamiętajcie, że w waszych żyłach płynie krew bohaterów. Dziękuję wam za to. Strzelajcie świadomie. Do następnego.